Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca, na czasy ostateczne. Umiłowane dziecko, jestem z Tobą zawsze. Nigdy nie milczę, ale zawsze pokazuję Ci moją drogę. Gdybyś tylko słuchała z pochylonym uchem i uważnym sercem, wiedziałabyś, że jesteś wybrana, aby głosić moje słowa miłości. Dlatego mówię, nie porzucajcie mnie dla tego świata. Ja jestem Panem Bogiem i widzę każde wasze zmaganie. Nie zmagajcie się z linami, które wiążą wasze ręce. Jednym cięciem uwalniam was od tych rzeczy, które was wiążą. Bądźcie ze mną, ukochane dzieci, i słuchajcie moich nieustannych wezwań. Nie możecie mieć życia beze mnie, bo ja jestem waszą łaską zbawczą. Wasze życie zostało opłacone przez miłosną ofiarę mojego Syna, umiłowanego Chrystusa, i powinniście to zawsze uznawać. Zbierajcie nagrody z waszych modlitw, dzieci. Ja wysłuchuję każdej z nich i błogosławię was moim miłosiernym pokojem. Och dzieci, nie opuszczam tych, którzy kochają mnie całym swoim sercem. Wiedzcie, że to jest prawda. Nadchodzi czas, kiedy poznacie chwałę Boga Syna i będziecie sparaliżowani w zachwycie i zdumieniu. Ciemność zostanie wypędzona, a światło będzie pokrywać niebo na całym świecie. Tak więc moi przeciwnicy upadną na kolana z miłością i radością, ponieważ jestem Bogiem miłosiernym i staram się zachować każde z moich dzieci. Poznacie moją chwałę, ale wasze oczy muszą być otwarte, a wasze serca wypełnione oczekiwaniem i miłością. Dzieci mojego serca, bądźcie czujni. Jest wiele spraw w tym świecie, na które należy uważać. Wierzcie w miłość mojego ukochanego Syna, o dzieci. On tak całkowicie oddał wam swoje serce, że będziecie się cieszyć wiecznością w radości i wielkiej świętości. Nie możecie zgłębić Jego łagodnej miłości. Proszę was, moje dzieci, szanujcie i czcijcie i uwielbiajcie Chrystusa Pana, mojego ukochanego Syna. Uwielbiam tych, którzy kochają mojego Syna. Brzydzę się tymi, którzy plują na Jego święte imię i wyśmiewają Jego miłość. Nie zaprzeczajcie miłości Chrystusa, drogie dzieci. Nie umieszczajcie waszych dusz w szkodliwych ciemnościach.
Drogie dzieci, ofiara mojego ukochanego Syna jest liną, której musicie się chwycić, aby usunąć lub podnieść się z dna. Jest wodą, którą musicie pić, aby ugasić pragnienie i dać wam życie w waszej podróży przez wielką pustynię. On jest złotem, którego musicie użyć, aby zapłacić dłużnikowi, który chciałby was wychłostać za wasze długi. On jest kluczem do nieba, a kiedy nie macie klucza, drzwi będą dla was zamknięte. Mój ukochany Chrystus Jezus jest miłosierny, współczujący i kochający. Jego serce stoi pomiędzy każdą z waszych dusz a potępieniem. Jakże wy, moje dzieci, tak go odrzucacie? Czy wieczne ciemności i męki są tak pociągające dla waszych zaciemnionych serc, że dobrowolnie odrzucacie Chrystusa? O świecie, o umiłowany świecie, wasza zdrada jest waszym upadkiem i śmiercią wieczną. Kiedy mówię o wiecznej śmierci, robię to nie po to, aby wzbudzić w was strach, ale aby ukazać chwałę i światło mojej miłości. Dlaczego owca woła do swoich młodych, z miłości? Kiedy wilk woła do młodego, to po to, aby go pochłonąć i rozerwać swoją ofiarę na strzępy. Taki jest stan tego świata. Ja jestem waszym kochającym pasterzem i wołam do każdego z mojego ukochanego stada, ale podczas gdy wielu przychodzi do swojego opiekuna i obrońcy, wielu błądzi i jest atakowanych i pożeranych przez wilki. Umiłowane dzieci, mówię, słuchajcie moich wezwań i nie bądźcie frywolni z waszym czasem. Nawet najlepsi z was nie znają lub nie mogą przewidzieć chwały waszego Mistrza i czasu jego powrotu. Jezus, Chrystus i Pan Król, przychodzi i sąd będzie Jego. Umiłowane dzieci, wiedzcie, że to prawda. Patrzcie życzliwie na Chrystusa i kochajcie Go głęboko, wszystkim, co jest w was, a poznacie głębię miłości i chwałę Jego imienia. Dzieci, idźcie drogą Chrystusa i wiedzcie, że jesteście trzymani z wielką miłością przez Ojca, bo ja jestem Panem Bogiem i ci, którzy kochają i czczą mojego Syna z wielką czcią i pokornym sercem, zobaczą Królestwo Boże. Umiłowane dzieci, teraz jest czas, aby przyjść do mnie. Nie odrzucajcie moich ofert miłości. Ten świat jest ciemnym miejscem, a nawet to, co jest ciemne, może i będzie jeszcze czarniejsze. Chwała i błogosławieństwo Eucharystii staną się rzadkością i moje dzieci będą umierać z pragnienia tego. Biada dzieciom, które muszą doświadczyć tych rzeczy.
To, co nie zniszczy ludzkości, otworzy wam oczy, abyście zobaczyli i zrozumieli wielką różnicę pomiędzy miłością a ciemnością. Między Panem Bogiem nieba a żałosnymi próbami władzy przez tego, który jest całym złem i oszustwem. Nie bójcie się, moje kochane dzieci, bo ja jestem zawsze z wami. Wszystko, co musicie zrobić, to wzywać mojego imienia, a moja miłość, współczucie i miłosierdzie są wasze. Wiedzcie, że to jest prawda. Nie lękajcie się i nie bądźcie zdezorientowani, gdy ten świat pogrąża się w chaosie, ale wiedzcie całym swoim sercem, że ja jestem z wami, kocham was, trzymam was za ręce, gdy się boicie, ogrzewam was moimi ramionami. Nawet najmniejsi ze wszystkich mogą znaleźć radość i nowe życie w mojej miłości. Nawet jeśli uczyliście się ciemności i odmówiliście mi swojej miłości, wypowiedzcie moje imię, a ja was usłyszę. Wypowiedzcie moje imię, a będziecie mieli moją miłość. Przyjdźcie do mnie, dzieci. Jest to czas niezbędny. Przyjdźcie do mnie i umocnijcie się modlitwą i wielkimi błogosławieństwami Eucharystii. Weźcie udział w Eucharystii i uczcijcie Zbawiciela tego świata całkowicie waszymi sercami. Módlcie się za waszych braci, zwłaszcza tych, którzy uparcie zaprzeczają mojej wielkiej miłości do nich. Słyszeliście słowo Boga, waszego kochającego Ojca. Módlcie się, moje dzieci, i poznajcie mój pokój.